Krótką historię obecnie pierwszoligowej drużyny piłki ręcznej kobiet przedstawi nam prezes KS Karkonosze, pan Wiesław Deja, w programie Jak minął rok w KS Karkonosze.
Dzień dobry Państwu. Zbliża się koniec roku kalendarzowego i zbliża się również półfinał pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet. Jest półmetek. Koniec pierwszej rundy, który nastąpił 19 grudnia. Ale jest chyba okazja do powiedzenia, jak do tego doszło, że mieszkańcy Jeleniej Góry mogą przeżywać te dramaty, to znaczy oglądać mecze pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet. Pamiętacie Państwo, że w miesiącu marcu drużyna KS Karkonosze uczestniczyła w rozgrywkach drugiej ligi. Pamiętacie również Państwo wydarzenie w tym mieście na hali przy ulicy Złotnej 12, kiedy to Karkonosze po zwycięstwie nad AZS AWF Poznań, poprzednio wygrywając mecz bardzo ważny w Katowicach z AZS AWF Katowice, fetowały dziewczęta zwycięstwo, wygranie drugiej ligi i awans do pierwszej ligi. Przypomnę Państwu, że ostatnią bramkę w drużynie Karkonoszy w drugiej lidze strzeliła nasza chyba najlepsza strzelczyni Swietana Grigoriewa. Te fragmenty, które Państwo teraz oglądacie, to właśnie koniec marca, hala przy ulicy Złotej 12, awans do pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet wywalczony dzielnie, ambitnie przez młody zespół Karkonoszy Jelenia Góra. I to było w drugiej lidze, to było na wiosnę tego roku. Po przerwie grupa szkoleniowców, działaczy zastanawiała się, jak zrobić, co zrobić, żeby zespół był w pierwszej lidze, żeby walczył w tej pierwszej lidze, żeby się utrzymał. Dokonano kilku transferów zawodniczek z innych miast w celu wzmocnienia tego beniaminka zespołu drugoligowego. Wzmocniono zespół Katarzyną Frąszczak, Beatą Krasowską, Justyną Odyniec i Margaritą Aleksiejewą z Sankt Petersburga.
Trenerem w dalszym ciągu był Wiktor Kobzar i jest do dzisiaj. Ciężkie przygotowania, okres lata, wszyscy na wakacjach, nad morzem, nad jeziorami odpoczywają. Zespół Karkonoszy bardzo ciężko pracował. I wrzesień. Pierwszy mecz tu na miejscu Beniaminek walczy z utytułowaną drużyną GKS Sośnica z Gliwic. Zwycięstwo. Trzema bramkami, ale zwycięstwo. A więc pierwszy sukces można uznać, że był już poza Beniaminkiem. I tak, proszę Państwa, 13 meczy w przeciągu miesiąca września, października, listopada i grudnia. Tak się akurat składało, że wszystkie mecze, które tutaj drużyna Karkonoszy grała do ostatniego, wygrywała. Zbieg okoliczności był taki, że trzy mecze Karkonosze wygrywały różnicą jednej bramki. Ze Zgodą Ruda Śląska 28-27, z Piotrkowią, z jedną z najlepszych drużyn polskich 24-23 i za kilka tygodni znowu 24-23 z Bałtykiem Gdynia. Obecnie zespół Karkonoszy jest na łączonym miejscu 7-8, a więc środek tabeli. Jest to miejsce, które zakładaliśmy, że drużyna jest w stanie w tym częściowo nowym składzie osiągnąć w pierwszej rundzie, a więc cel szkoleniowy, sportowy został spełniony. Tak się akurat złożyło, że na 13 meczy możliwość 26 zdobytych punktów Karkonosze zdobyły 13, połowę. 6 zwycięstw, 6 porażek i remis z Zagłębiem Lubin tu na miejscu. Ta ilość punktów daje możliwość myślenia o tym, że w drugiej rundzie, jeśli Karkonosze zagrają na tym samym poziomie, jest szansa się utrzymania. Ale Karkonosze chcą walczyć i chcą mieć bezpieczne miejsce, szóste, ósme, a więc w okolicach tego, co obecnie. Co można powiedzieć o pierwszej rundzie? Zespół już jest skonsolidowany, trudno będzie mówić od stycznia, że to Beniaminek, tu już jest 13 spotkań rozegranych. Zespół coraz bardziej jest dojrzały, zgrany, widać to z meczu na mecz. Okres przerwy, roztrenowania i już w styczniu ponowne rozgrywki. 9 stycznia tak zwana druga eliminacja Pucharu Polski, wyjeżdżamy do Krapkowic. W wypadku zwycięstwa w Krapkowicach w turnieju kwalifikujemy się do półfinału Pucharu Polski, czyli do 8 najlepszych drużyn Polski. No i tam później losowanie. Można wylosować jedną z drużyn z ósemki, mecz i rewanż i w wypadku zwycięstwa w sumie w dwumeczu awans do finału Pucharu Polski. Tyle o Pucharze Polski. Rozgrywki natomiast pierwszoligowe rozpoczynają się 16 stycznia meczem wyjazdowym w GKS Sośnica Gliwice. Następnie 23 stycznia jedyny mecz miesiąca stycznia tu na miejscu I następnie 27, zaraz za 4 dni, ponowny wyjazd do Rudy Śląskiej na mecz ze Zgodą, następnie feryjna przerwa dwutygodniowa i od lutego, od 13 w każdą sobotę do końca kwietnia już druga runda pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet. I proszę Państwa, co poza ligą? Pamiętacie Państwo z relacji telewizji kablowej RELAX w Jeleniej Górze, że sukcesem zakończył się turniej w miejscowości Randers w Danii, gdzie Karkonosze wygrały ten wielki międzynarodowy turniej. Również zajęły dziewczęta z Karkonoszy drugie miejsce w międzynarodowym turnieju piłki ręcznej kobiet o Puchar Barbórki w Gliwicach. Pamiętacie również Państwo ostatni mecz, że Karkonosze grały w zdekompletowanym składzie. Miejmy nadzieję, że w nowym 1993 roku wszystkie dziewczęta będą już zdrowe, wyleczone z kontuzji. Ja osobiście zapraszam Państwa na wszystkie mecze, które odbywają się na hali przy ulicy Dzwonniczej 12. Ci z Państwa, którzy uczęszczają na te mecze, wiedzą, że są atrakcyjne, ciekawe, widowiskowe, mają swoją dramaturgię, są po prostu moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawe. Wiecie Państwo również o tym, że Magdalena Łeszyk, bramkarka Karkonoszy, to reprezentacja Polski młodzieżowej, a ostatnio powołana do kadry seniorek. Jak broni Magdalena Łeszyk? Na zakończenie chciałem Państwu pokazać kilka jej obron, a z okazji nowego 1993 roku w imieniu własnym i zarządu KS Karkonosze przekazuję Państwu lepszego, spokojniejszego, bogatszego nowego roku, jak już nie w sprawy finansowe, to na pewno w atrakcje na hali przy ulicy Dzwonniczej 12, atrakcje prezentowane przez piłkarki ręczne naszego klubu. Szczęśliwego nowego roku od KS Karkonosze. Iwona Magiera. I będą Państwo widzieli często wysoką blondynkę, szczególnie wchodzącą na obronę. Nowy nabytek Karkonoszy.